Wyprowadzę mój lud, jak wyprowadziłem go z Egiptu, i poprowadzę mój lud przez Morze Czerwone przejdzie on, i zaprowadzę mój lud do ziemi, którą wam wskaże ja wasz Bóg, na łąki, gdzie odpoczniecie, gdzie stoły zastawione obficie są, a kielich pełen po brzegi. Ja ugoszczę was, mój lud, niczego wam nie zabraknie, bo pasterzem dobrym jestem ja, wasz Pan, pasterzem, co dba o owce swoje, i zamieszkacie w domu pańskim po wszystkie wasze dni, a ja będę na zawsze już z wami i nie rozdzieli już nas nic. To będzie moje królestwo miłości, gdzie miłość moją wam dam, jaką Bóg miłości. Ukocham każde dziecko me w moim królestwie miłości, gdzie wszystko wypełni się w moim królestwie miłości.